Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich w ten ciepły październikowy dzień. Dziękuję, że Państwo przyszli tak licznie. Bardzo nas to raduje. Są tutaj między nami i przedstawiciele PSL-u, i Lewica, widzę członków Lewicy również, są przedstawiciele PO. Zorganizowaliśmy to zgromadzenie Komitet Obrony Demokracji, członkowie Platformy Obywatelskiej i po prostu zwykli obywatele Gołdapi. Ponieważ chwila jest wyjątkowa i bardzo poważna. Dlatego postanowiliśmy zacząć nasze spotkanie od hymnu państwowego. Hymn zaśpiewamy a cappella, dwie zwrotki i oddam mikrofon Piotrowi do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Po hymnie.
Dziękujemy Państwu, dziękuję Piotrze. Ja jako zwykły szary obywatel mam do Państwa kilka słów i organizator tego zgromadzenia. Problemy techniczne, to piszczy, jak się źle ustawi mikrofon. Proszę Państwa, ten dzień 10 października 2021 roku przejdzie do historii jako dzień, w którym w całej Polsce obywatele protestują przeciwko przygotowaniu Polski do wyjścia z Unii Europejskiej. I będzie to nasz dzień chwały, bo to my, obywatele, tworzymy tę chlubną historię. Im więcej nas będzie na placach i na ulicach w całej Polsce i poza jej granicami, tym szybciej zatrzymamy ten obłęd. Ale do historii przejdzie jeszcze jeden dzień. Dzień hańby i bezprawia. 7 października 2021 roku. Tego dnia obecnie rządząca Zjednoczona Prawica ustami pani Julii Przyłębskiej oświadczyła, że Polska nie musi przestrzegać traktatów międzynarodowych. Oświadczyła, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej i jego orzeczenia nie są dla Polski wiążące. Trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że takie orzeczenie, takie stanowisko Trybunału Konstytucyjnego jest równoznaczne ze stwierdzeniem, że nasz kraj nie należy już do tej wspólnoty. Takie orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego jest równoważne z wypowiedzeniem tych traktatów międzynarodowych. A przecież to oczywiste, że kiedy w 2004 roku przystępowaliśmy do Unii Europejskiej, to musieliśmy dostosować swoje prawa do praw Unii. Ponadto konstytucje wszystkich krajów nie mają pierwszeństwa przed prawem wspólnotowym. Podobnie nasza konstytucja, jest to zapisane w artykule 9 i obszernie w rozdziale 3 w artykule 91 Konstytucji. Gdyby było inaczej, gdyby na styku prawa unijnego i krajowego pierwszeństwo miało prawo krajowe, nie byłoby żadnej wspólnoty. Tak jak widzi to pewien polityk, byłaby to rzeczywiście wyimaginowana wspólnota. Obywatele tu zgromadzeni, obywatele protestujący dziś w całej Polsce wiedzą, że traktat o Unii Europejskiej nie jest sprzeczny z Konstytucją Rzeczypospolitej. To ustawy PiS niszczące praworządność i niezależność sądownictwa są w sprzeczności z prawem polskim i unijnym. Dlatego ten rząd niech sobie sam wychodzi z Unii. My zostajemy. Nasze miejsce jest w Unii Europejskiej. My zostajemy, rząd wychodzi. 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 Tym panom i paniom już dziękujemy.
Jeśli przedstawiciele PSL-u i Lewicy chcieliby zabrać teraz głos, powiedzieć chociaż do nas kilka zdań, bo to jest zgromadzenie ponad podziałami. Tutaj nie ma człowieka z takiej partii czy innej. To są obywatele. My chcemy być w Unii. My nie chcemy się obudzić jutro rano na wschodzie Europy. A pamiętajmy o tym, że może się tak zdarzyć, bo przecież dużo dziwnych rzeczy się dzieje w parlamencie. Przez noc można uchwalić ustawę, która wyprowadza nas z Unii. Konfederacja już oświadczyła, że wobec wyroku tak zwanego Trybunału właściwie nic nam innego nie pozostaje, jak z tej Unii wyjść. Jak długo będziemy czekać, aż Konfederacja zagłosuje razem z PiS-em? Jeśli Państwo chcieliby zabrać głos, myślę o Państwa z Lewicy i z PSL-u, to teraz jest dobry moment. Natomiast plan naszego tutaj spotkania jest taki, że po przemówieniach odśpiewamy hymn, niektórzy mówią piosenkę, a ja uważam, że to jest hymn Unii Europejskiej i potem na czele za panami ze związanymi flagami tutaj przejdziemy wokół rynku 3 razy i później spotkamy się z powrotem w tym miejscu. Pan Marek Miros, bardzo proszę. Tylko ja zdezynfekuję ten mikrofon, bo to trzeba mówić dokładnie, także trzeba dotykać ustami do mikrofonu.
Dziękuję. Mogę, tak? <clears throat> Słyszalny jestem? Blisko, jeszcze bliżej. Słyszalny teraz jestem? Muszę całować ten mikrofon, się okazuje. Szanowni Państwo, Marek Miros, jak Państwo wiecie, ja rzadko występuję na demonstracjach politycznych. Natomiast dzisiaj nie mogłoby mnie tu nie być. Weźmy to włącz. Część z Państwa zaskoczę, bo zacytuję znany utwór Jana Pietrzaka, o którym mamy w tej chwili różne zdania, natomiast swego czasu odegrał bardzo dobrą rolę dla Polski. Ojciec poległ na polu chwały, matka granaty trzymała w pierzynie, ja na bibułę w wózeczku sikałem, brat cioteczny zdobywał kasino. Wujków dwóch nie wróciło z oflagu, ciotka z robót wróciła z chorobą, kuzyn w tundrze gdzieś życie postradał, dziadek swoje w 20 odrobił. Ja nie będę całego tego wiersza, tej pięknej piosenki cytował, ale dlaczego o tym mówię?
Bo są w tej chwili w Polsce siły rządzące, którzy nas, obywateli, którzy również walczyli o tę Unię Europejską i którzy w każdym w swoich rodzinach miał bardzo bogatą, różną historię, oni nas kategoryzują jako obywateli gorszego sortu. Ja nie jestem obywatelem gorszego sortu. Ja jestem takim samym Polakiem jak towarzysz Suski czy pan Kaczyński. I nie życzę sobie, żeby pan Suski, któremu się pomyliła Katarzyna z jakąś przestępczynią, żeby w moim imieniu mówił, że w Polsce występuje teraz okupacja brukselska. Ja jestem już człowiekiem dosyć leciwym i ja pamiętam, jak mieliśmy półniepodległość, jak nie mieliśmy wolności. Ja nie życzę sobie, żeby w tej chwili zabierali mi wolność mediów, bo ja chcę mieć wybór, a nie chcę być tylko skazany na kurwizję, za którą mi zabierają abonament. Ja nie życzę sobie, żeby pan Jaki podliczał, jak nam się nie opłaca być w Unii Europejskiej. Bo jeśli mu się nie opłaca, to niech nie bierze tych tysięcy euro miesięcznie, bo powinien się nich brzydzić. Nie życzę sobie, żeby marszałek Terlecki, którego lubię w jakimś sensie, bo lubię byłych hipisów i lubię jego luz, w moim imieniu polskiego obywatela mówił o tym, że wobec Unii trzeba drastyczne kroki zastosować. Ja sobie tego nie życzę. Nie życzę sobie, żeby mi ustawiali życie, ponieważ ja wiem, czy ja mam chodzić. Ja akurat chodzę do kościoła, a Mariola nie chodzi. I co z tego? No właśnie, ale stajemy obok siebie. To nie jest tak, że Polacy dadzą się podzielić ze względu na światopogląd. My się nie damy podzielić, bo za nami stoi historia, za nami stoi dorobek wielu pokoleń. I jesteśmy gorsi od pana Suskiego, pana Terleckiego i pana Jakiego. Unia Europejska jest naszym zbawieniem, tak jak NATO jest naszym zbawieniem. Jeśli nie będziemy w Unii ani w NATO, to będziemy we wschodnim bloku albo osamotnieni. Ja mam już 67,5 roku. Większość swojego życia spędziłem w tak zwanej komunie i w pół niepodległości. Nie chcę do tego wracać. Ja chcę, żeby Unia pozostała w strukturach Zachodu, demokratycznego Zachodu i jego wartości, które nie są w żaden sposób sprzeczne z moimi wartościami, które wyniosłem z polskiego domu. Cieszę się, że Państwo tutaj się zjawili, bo im więcej będzie takich spotkań, tym rządzący będą nas bardziej szanować. A na razie nas nie szanują i dlatego tu jesteśmy. Dziękuję za uwagę.
Zdezynfekujemy mikrofon. Czy jest ktoś jeszcze, kto chciałby zabrać głos? Proszę Państwa, dezynfekujemy mikrofon. Co prawda rzeczywiście trzeba go całować, żeby było coś słychać, ale jest dezynfekowany. Proszę się nie martwić, także zachowujemy tutaj warunki sanitarne. Może pokrzyczmy, to może się ktoś odważy. My zostajemy! Rząd wychodzi! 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 Rząd wychodzi! My zostajemy! Rząd wychodzi! Dziękuję Państwu. Ja tu jeszcze widzę przedstawicielkę strajku kobiet. Luiza, chcesz powiedzieć? Na razie nie. Dobrze. Piotrze, w takim razie.
Drodzy Państwo, Szanowni Państwo Gołdapianie, reprezentuję tutaj Koalicję Obywatelską, Platformę Obywatelską oraz sympatyków i chcę Państwu powiedzieć czy przypomnieć. Gołdap jest prawie pierwszym albo ostatnim miastem Unii Europejskiej. Unia, dzięki Unii jesteśmy Europejczykami i z tej Unii nie damy się wypchać. Nie damy się wypchać, chociaż wiemy, że istotne siły polityczne chciałyby tego. Unia Europejska jest dla nas wartością nadrzędną, jest darem, który otrzymaliśmy po wielu pokoleniach praktycznie nieistnienia na mapie Europy. Mamy wolność, mamy przed sobą przyszłość w Unii Europejskiej. Dlatego chcę Państwa poprosić, żebyście Państwo razem ze mną, razem z nami zawołali: Polska Unia, Polska Unia, Polska Unia, Polska Unia. Dziękuję.
Polska Unia! Polska Unia! Polska Unia! Polska Unia! Polska Unia! Polska Unia! Tutaj rozdano Państwu hymn Unii Europejskiej. Nie wiem, czy tam Państwo jakoś będziemy czwórkę z jednej kartki korzystać, bo ja tylko wydrukowałam egzemplarzy, a tu Państwa jest tak dużo. Bardzo to mnie cieszy, bo to jest chyba pierwsze tak ogromne zgromadzenie tutaj na naszym terenie.
Ja cały czas to pamiętam.
Brawa, bardzo serdecznie. Cieszymy się tutaj. W takim razie Państwo są gotowi? Stoi na słownik po kolei śpiewa la la la.
Ja nie wiem, to się
Świerba na tym świętym progu staje nasz nowy chór.
nic to nie da. Nie wiem,
Jasność twoja wszystko gaśnie, oczy to rozdzieli. Wszyscy ludzie będą braćmi,
Jedną porządną rzecz zrobił.
Jasność twoja wszystko gaśnie, oczy to rozdzieli. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie twój przemówi głos. Patrz, patrz, wielkie słońce światem biegnie, sypiąc złote gry. Jak zwycięzca i bohater, biegnij, bracie, taki ty. Radość tryska z piersi ziemi, radość mije cały świat. Dziś chodzimy, wstępujemy na radości złoty ślad. Radość tryska z piersi ziemi, radość mije cały świat. Dziś wchodzimy, wstępujemy na radości złoty ślad. Ona w sercu w zbożu w śpiewie, ona w splocie ludzkim rąk. Z niej najmilszy robak czerpnie, z niej największy nieba krąg. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwieździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwieździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam.
Udało się nam, umiemy śpiewać, a teraz zapraszam panów na przód pochodu. Panie tutaj mają I love you, ja zostaję. I pani ja zostaję. Poprosimy panie tutaj po bokach panów i za złączoną flagą Unii i Polski. Idziemy przez to przejście, pamiętajmy, że idziemy po chodnikach. Panowie zwracają uwagę, czy ktoś nie jedzie, jak przechodzą przez jezdnię, żeby nas pod jakąś ciężarówkę nie wpakować. I idziemy chodnikami dookoła tutaj trzy razy. Zapraszamy Państwa też.
Mariola, jak panie pójdą, jak mają, że ja zostaję?
To tylko kobiety potrafią zrozumieć. Zapraszamy.
Weźcie od Janusza ktoś.
Proszę pomóc Januszowi, tak. I pani proszę tutaj na przód, żeby wiadomo było, o co chodzi.
O radości i słowo w świecie Elizej.
To dla SB? Filmowanie?
Dobra, dawaj muzę.
Jasność twoja wszystko Zatęsknili za jakimś takim właśnie. Marsz październik słońce światem, pieśni Sypią głowę, jak zwycięzca i bohater,
Dzisiaj, tak? Dzisiaj to dzisiaj, tak?
radość.
Stać nas na dużo więcej, prawda? Nie damy po prostu się wyprowadzić z Unii i będziemy zawsze reagować, kiedy będzie w kraju działo się coś okropnego, coś podłego, gdzie ktoś będzie cierpiał, czy czyjeś prawa po prostu będą deptane. Regularnie w zasadzie spotykamy się tu na tym placu przy okazji różnych historii, takich ustaw, które nam szykuje PiS w ciągu jednej nocy. Także jeszcze raz chciałam Państwu podziękować za odwagę, bo to trzeba mieć odwagę, żeby w takim małym mieście wyjść na ulicę. To na pewno. Dziękuję Państwu. I dziękuję tutaj współorganizatorom i wszystkim, którzy pomagali. Tworzymy historię, to my tworzymy historię, proszę Państwa. Państwo tworzycie historię. Także my kiedyś tam będziemy, Państwo będziecie tam kiedyś, nasze zdjęcia będą na takich planszach, prawda? Także warto choćby z tego powodu tu być. Dziękuję serdecznie i nasze zgromadzenie uważam za zakończone, ale bądźmy czujni, bądźmy czujni.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia, bo na pewno przyjdzie nam tu się jeszcze spotkać.